Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo cieplutko. Pragnę Wam podziękować za Waszą obecność. Najważniejsze dla mnie to, że jesteście, za Wasze wsparcie, za Wasze serducha, za Wasze intencje czyste. Czuję się zaszczycona i czuję się wielką szczęściarą, że tyle cudownych duszyczek gości tą cudowną, magiczną przestrzeń. Dziękuję Wam. Jestem niesamowicie wdzięczna. Czuję wdzięczność w serduszku. Skarby moje kochane, dzisiaj zrobię Wam bardzo, bardzo ciekawy odczyt pięć w jeden. Przekaz od drugiej strony. Sprawdzimy, co aniołowie i bliscy pragną Tobie przekazać w owej chwili. Przekaz dla każdego na potrzebę chwili. pięć w jeden. Przekaz od piątki, czyli od Twojego najwyższego ja, ja, jam jest, czyli dusza, od Królestwa Anielskiego, aniołów, od przodków, od Matki Ziemi, od Twojego mistrzowskiego przewodnika mesterguide, Twojego przewodnika duchowego. I mam dzisiaj trzy opcje. Trzy opcje dla Was. To wygląda tak, bo akurat kamerkę ustawiłam tak, że nie widzicie, ale Wam pokażę, jak to wygląda. Pokażę Wam pierwszą opcję, jak to będzie, jak to wygląda, żebyście zobaczyli. To wygląda po prostu pięć przekazów w jednym i to wygląda tak. I tutaj jest pięć przekazów dla Was. I mam trzy opcje. I dzisiaj będzie do wyboru, będą kamienie, także proszę się dobrze zastanowić, dlatego że to jest bardzo ważne. I ups, jedyneczka. Jeżeli macie ochotę na jedyneczkę, to ten kamyczek ślizga się mocno. Jedyneczka, proszę się dobrze przyjrzeć. Pokażę też dla odmiany w rączce. Jedyneczka. Jeżeli macie na ochotę na dwójeczkę, to ten kamyczek. Tutaj jest w nim jakaś muszka, owad, ale on jest cudowny. On jest cudowny. Je, dwójeczka. Jeżeli macie ochotę na dwójeczkę, to to jest dwójeczka.
Jeżeli macie ochotę na trójeczkę, to to jest trójeczka. Ups. Chciał mi zjechać. Chciał mi zjechać. Trójeczka. Dokładnie, prawie taki sam jak kolor moich pas-, pazurków. No nie tak do końca, ale prawie. W ogóle uwielbiam takie delikatne róże. Trójeczka. Więc dobrze się zastanówcie. I ja przechodzę już do odczytu. Więc pięć w jedynkę, pięć w jednym. Powtarzam, przekaz od drugiej strony. Także sprawdzimy, co aniołowie i bliscy pragną Tobie przekazać. Przekaz dla każdego na potrzebę chwili. Pięć w jeden, w jeden przekaz od piątki, czyli od Twojego najwyższego ja, jam jest, czyli duszy, od Królestwa Anielskiego, aniołów, od przodków, od Matki Ziemi, od Twojego mistrzowskiego przewodnika, mesterguide, przewodnika duchowego. A więc przechodzę do jedyneczek, więc dla wszystkich cudownych pań i cudownych panów, którzy wybrali jedyneczkę. Więc dla Was jedyneczki. Więc przekaz dla jedyneczek. Lojalny mężczyzna, tutaj wyszedł reader. Reader, tutaj um, oddany, opiekuńczy, spostrzegawczy. Planuj dokładnie, zanim podejmiesz działanie, ale potem weź się do roboty. Zwracaj uwagę na szczegóły. Poczekaj na idealny moment. Anioł stróż lub osoba, która czuwa nad tobą. Także tutaj jedyneczki macie anioła stróża na pewno, który czuwa nad wami, ale też tutaj macie rycerza denarów, który też bardzo mocno was kocha, miłością bezwarunkową bym powiedziała, i czuwa nad wami. I to jest właśnie jeden z pięciu przekazów dla was. Następny dla was, moje jedyneczki, to walcz o siebie i swoje przekonania, miej pewność siebie, rzucaj wyzwania tym, którzy dzierżą władzę, ale mądrze wybieraj swoje bitwy. Przekaz numer dwa dla was, moje cudowne jedyneczki.
I przekaz numer trzy mamy z Kronik Akaszy dla Was. Jedyneczki i energetyczne więzy. Jakie więzy są przeszkodą, byś pełen radości tańcząc kroczył przez życie? Jakie więzy są przeszkodą, byś pełen radości tańcząc kroczył przez życie? Energetyczne więzy. Tutaj piękny przekaz od przodków dla jedyneczek. Piękny. I przechodzimy do silnych odczytów, przekazów. Tutaj mamy przekaz od Królestwa Anielskiego i wyszły dla jedyneczek modlitwy. Proszę się chwilkę przyjrzeć. Wyszła wam, wyszły wam modlitwy. A więc jedyneczki, modlitwy dla was. Więc zostałeś wysłuchany. Zostałeś wysłuchany. Twoi przewodnicy i anioło, anioły usłyszeli twoje modlitwy. Tak może postawię, żebyście widzieli. Twoi przewodnicy i anioły usłyszeli twoje modlitwy, myśli i słowa, które do nich kierujesz. W ten sposób chcą oni zapewnić cię, że twoje wiadomości docierają do nich jasno i wyraźnie. Łatwiej ulec złudzeniu, że czasami nikt cię nie słyszy, a komunikacja między tobą i istotami wyższymi wydaje się jednostronna. Właśnie dlatego pojawiła się przed tobą karta modlitwy. Za każdym razem, gdy modlisz się lub rozmawiasz z twoimi przewodnikami, aniołami, otwierasz bezpośredni przewód, przez który odbywa się wasza komunikacja. Chociaż twoi rozmówcy nie mogą komunikować się z tobą za pomocą słów, wysyłają do ciebie swoją odpowiedź w formie energii i podszeptów intuicji. Kiedy skończysz modlitwę, posiedź chwilę w ciszy, poczuj swoją energię i energię w pomieszczeniu. Zauważysz, że stajesz się bardziej wrażliwy na ich obecność i dostroisz się do boskich wiadomości, które chcą ci przekazać twoi opiekunowie. Jeżeli do tej pory nie rozmawiałeś jeszcze ze swoimi przewodnikami lub aniołami, ta karta stanowi zachętę, żebyś się z nimi porozu- porozumiał. Związki wymagają starania obu stron, a istoty wyższe czekają, żebyś, żeby zbudować z tobą relację. Dzięki rozmowie z duchem poczujesz, że ktoś cię wspiera. Łączy się z tobą i dba o ciebie, szczególnie wówczas, gdy czujemy się osamotnieni.
Zwykle, gdy pojawia się ta karta, oznacza ona, że bardziej niż inni jesteś w stanie usłyszeć przesłanie ducha. Modlitwa jest potężnym budulcem w umacnianiu Twoich intuicyjnych darów. Zacznij szukać odpowiedzi na swoje modlitwy, również w, w codziennym świecie. Duch zwraca się do Ciebie i chce podjąć z Tobą rozmowę. Pięknie. I dla moich jedyneczek mamy też przekaz od duszy. Ja, jam jest dusza. I wyszedł Wam, moje jedyneczki, smok. Proszę się chwilkę przyjrzeć. Smok, czyli odkryj swoją odwagę. No jesteśmy w roku smoka i wyszedł Wam jedyneczki smok. Przekaz od duszy dla Was, moje jedyneczki. Smok reprezentuje odwagę, siłę i męstwo. Jest to stworzenie, które wychodzi zwycięsko z każdej sytuacji i służy za potężnego przewodnika i opiekuna w różnych przedsięwzięciach. Zwycięstwo przychodzi w postaci emocjonalnego triumfu oraz uleczenia starych ran, a może też ukończenia projektu. Wkrótce pojawi się niespodzianka, która stworzy jedną z najwspanialszych chwil w Twoim życiu. Jest to zapowiedź wspaniałych dokonań, które wyznaczą standardy na przyszłe lata. Gratulacje, jedyneczki. I proszę powtórzyć mantrę za mną. Moje marzenie właśnie się spełnia. Moje marzenie właśnie się spełnia. I to był cudowny przekaz dla jedyneczek i dziękuję jedyneczkom. Dziękuję jedyneczkom i zapraszam do odczytu dwójeczki. Dziękuję jedyneczkom. Zapraszam do odczytu dwójeczki. Więc wszystkie cudowne pa- panowie i wszystkie cudowne panie, które wybrały ten cudowny kamyczek, dwójeczkę, zapraszam do odczytu. Zapraszam pięć w jeden, czyli przekaz od drugiej strony. Także sprawdzimy, co aniołowie i bliscy pragną Tobie przekazać, cudowna dwójeczko. Przekaz dla Was na potrzebę chwili. Pięć w jeden, czyli przekaz od piątki, czyli od Twojego najwyższego ja, jam jest duszy, od Królestwa Anielskiego, aniołów, od przodków, od Matki Ziemi, od Twojego mistrzowskiego przewodnika, mesterguide, przewodnika duchowego. A więc dla Was, moje dwójeczki, marzyciel. Nowy początek, zaufaj sobie, lęki na bok i rusz w nieznane. Nowy początek dla Was, dwójeczki, szykuje się. Piękny nowy początek, piękne energie.
Przekaz numer dwa. Bezpieczeństwo finansowe osiągnięte dla siebie i swojej rodziny, spadek lub emerytura, poczucie spokoju, zadowolenia, poszanowanie tradycji rodzinnych, duma z drzewa genealogicznego, przekazywanie wiedzy. Bardzo, bardzo silne bezpieczeństwo finansowe. Tutaj się dla Was zapowiada, moje dwójeczki. Ale szczęściary, szczęściarze. Z Kronik Akaszy przekaz dla Was, to tutaj mamy zakłócenia, zwróć się ku ważnym sprawom i pozostań na nich skupiony, bo tutaj są jakieś zakłócenia, a całkiem bez powodu, bo macie cudowne energie wokół Was, moje cudowne dwójeczki. I przechodzimy do silnego odczytu, także przekaz od Królestwa Anielskiego dla Was, moje cudowne dwójeczki. I tutaj Wam wyszła moc. Proszę się chwilkę przyjrzeć, jakie piękne energie. Moc. Właśnie ta chwila, dobrze proszę się przyjrzeć. Więc y, moc, karta moc i przekaz dla Was, moje dwójeczki, rządzi trzecią czakrą, czakrą splotu słonecznego. To miejsce, w którym doświadczamy, doświadczamy naszego własnego poczucia osobistej mocy. Jeżeli dziś wyciągnęła tarocistka Luna Tobie tą kartę mocy, cudowna dwójeczko, oznacza to, że duch prosi Cię, byś skupił się na poczuciu osobistej mocy i sięgnął po nią. Czy uciekasz przed własną siłą lub boisz się do niej przyznać? Czy czułeś się ostatnio pozbawiony mocy lub bałeś się, że nie jesteś wystarczająco silny? Czas skupić się na swoim splocie słonecznym i zacząć budować poczucie własnej mocy. Czasami z naszego splotu słonecznego następuje odpływ energii, ponieważ jesteśmy mimowolnie połączeni z inną osobą i najczęściej wiążą nas z nią bliskie relacje. Ta więź energetyczna biegnie wprost z naszej trzeciej czakry i łączy się z inną osobą. Bezwiednie pozwalamy innym wyciągać z nas, z nas naszą energię. Dzieje się tak, gdy usiłujemy się komuś przypodobać. Może się to również wydarzyć, gdy boimy się utracić miłość do te, tej osoby lub w jakiś sposób czujemy się atakowani. Czas zastanowić się, dlaczego taka sytuacja miała miejsce i poprosić swoich przewodników i anioły, by pomogły ci przeciąć tę więź.
Ta karta pojawia się również wtedy, gdy boi-, boimy się upomnieć o naszą moc, unieść dumnie głowę i pokazać światu, jacy jesteśmy naprawdę. Najczęściej we wczesnych latach życia mieliśmy doświadczenia, w których osobiście byliśmy świadkami nadużywania siły, przemocy lub gdy ktoś próbował umniejszyć naszą własną moc. To już jednak przeszłość i teraz wiesz, jak nie należy posługiwać się mocą. Wiesz również, że jeśli nie upominasz się o swoją moc, nie wychodzi ci to na dobre. Nadszedł czas, byś upomniał się o samego siebie i o swoje życie. Uznaj fakt, że jesteś potężną, niesamowitą duszą. Dwójeczki, ale silny odczyt dla was. Ale silny odczyt dla was. I to był właśnie przekaz od aniołów. I przechodzimy do odczytu dla was od duszy. Także ja, przekaz od Twojego najwyższego ja, jam jest dusza. I wyszło Wam krocząc naprzód, przygotuj się na pozytywną zmianę. Krocząc naprzód, przygotuj się na pozytywną zmianę. I proszę chwilkę zobaczyć, jakie cudowne energie przepływają z duszy. Proszę się przyjrzeć. Więc yy, dwójeczki, krocząc naprzód, przygotujcie się na pozytywną zmianę. Sytuacje i wydarzenia z przeszłości zostaną wyjaśnione i utworzą drogę do pozytywnych zmian. Zmień negatywne doświadczenia w pozytywną i bardziej satysfakcjonującą przyszłość. Posiadasz teraz środki i zdolności, aby kroczyć naprzód. Podejmij ryzyko, wiedząc, że aniołowie otworzą dla ciebie drzwi oraz rozwiną przed tobą wolną i gładką ścieżkę. Nie pozwól, by lęk czy stagnacja cię zatrzymywały. I mantra, proszę powtarzać za mną. Jestem gotów, by pewnie kroczyć naprzód. Jeszcze raz. Jestem gotowa, by pewnie kroczyć naprzód. I to dla Was, moje cudowne Dwójeczki. Dziękuję dwójeczkom. Dziękuję. I przechodzę do odczytu dla moich cudownych trójeczek. Dziękuję dwójeczkom i przechodzę do odczytu dla moich cudownych dwójeczek, e, trójeczek. Dziękuję dwójeczkom, a przechodzę do odczytu dla moich trójeczek. Także dla wszystkich cudownych duszyczek, które wybrały to cudeńko. Trójeczki. Zapraszam. Zapraszam Was, aniołki. Więc przechodzimy do przekazu od drugiej strony. Sprawdzamy, co aniołowie i bliscy pragną Tobie przekazać, moja najcudowniejsza trójeczko. Przekaz dla Ciebie, moja cudowna trójeczko, na potrzebę chwili. Pięć w jeden, w jednym, czyli przekaz od piątki, czyli od Twojego najwyższego ja, jam jest, czyli duszy, od Królestwa Anielskiego, od aniołów, od przodków, od Matki Ziemi, od Twojego mistrzowskiego przewodnika mesterguide, czyli Twojego przewodnika duchowego. A więc yy, trójeczki, utrata spokoju umysłu, bądź wolności osobistej, bądź ostrożny i uważaj na działania innych ludzi. Strata materialna, upewnij się, że jesteś ze sobą szczery i tutaj wstydliwe tajemnice, tutaj jakaś kradzież i wstydliwe tajemnice. Także tutaj taka, uwa- zwróćcie uwagę. Przekaz numer dwa. <clears throat> Zwycięstwo. Mądre wybory, które przynoszą uznanie w społeczeństwie i sukces, awanse, nagrody lub stypendia. Zwycięstwo, mądre wybory, uznanie w społeczeństwie i sukces. Przekaz numer trzy. Życie jest jak spirala. Przyjrzyj się tej starej lekcji z nowej perspektywy, wyciągnij z niej naukę i wzrastaj dalej. Życie jest jak spirala. I przechodzę do bardziej zaawansowanych odczytów. Także przechodzę do odczytu od Królestwa Anielskiego dla Was, moje cudowne trójeczki. I co Wam wyszło? Jaki przekaz ma dla Was Królestwo Anielskie, czyli aniołowie? Całe Królestwo Anielskie. Wyszedł Wam głos. Proszę się chwilkę przyjrzeć energiom, którymi aniołowie się z Wami, moje cudowne trójeczki, dzielą. A więc głos. Niech Twój głos zostanie usłyszany. Jesteś piękną i mądrą istotą boską. Przybyłeś na ten świat, aby wydobyć swoją własną prawdę i wyrazić siebie. Już nic cię nie powstrzyma, już nikt cię nie powstrzyma.
Koniec z umniejszaniem siebie. Teraz nadszedł czas, abyś użył mocy swych słów i potęgi swego głosu. To, co masz do powiedzenia, jest niezwykle ważne, a to, czym chcesz się podzielić, jest potrzebne innym. Może zostaniesz poproszony, aby stanąć przed grupą i przemówić. W twoim życiu mogą również często pojawiać się sytuacje, w których będziesz miał możliwość wypowiedzenia się na temat tego, co myślisz, w co wierzysz lub co czujesz. Wielu z nas takie sprawy nie przychodzą łatwo. Często mamy za sobą negatywne doświadczenia, co może nas zniechęcać do wyrażania siebie otwarcie. Czas wyjaśnić te nieporozumienia z przeszłości i pozwolić sobie na bycie dostrzeżonym i usłyszanym. Każdy z nas wyraża się na swój własny, indywidualny sposób, niezależnie od tego, czy jest proszony o śpiew, intonowanie, modlitwę, mówienie lub nauczanie. To twój głos musi być usłyszany. Może też chodzić o deklarację, co stanowi dla ciebie prawdę w związkach, w których jesteś. Oznaczać to będzie określenie twojego punktu widzenia, potrzeb lub pragnień, niezależnie od tego, jak bardzo się różnią od oczekiwań drugiej osoby. To czas, byś przypomniał sobie, kim jesteś. Jesteś iskrą Bożą. Zawalcz o siebie, trwaj przy tym, w co wierzysz, mów prosto z serca, a twoje słowa trafią do innych. Twój głos jest darem i powinieneś się nim podzielić. Umocnisz swoją pozycję w zupełnie nowy dla ciebie sposób. Zauważysz, że gdy pozwolisz swojej prawdzie wyraźnie wybrzmieć, poczujesz, iż bardziej zestroisz się ze swoim życiowym celem. I ostatni przekaz od twojego najwyższego jam jest, ja, jam jest, czyli od duszy. I wyszło wam, moje cudowne trójeczki, odpuszczanie. Naucz się pozwalać odejść. Proszę się chwilkę przyjrzeć. Odpuszczanie. Naucz się pozwalać odejść. Proszę się przyjrzeć energiom, jakimi dusza dzielić, dzieli się z wami, moje cudowne trójeczki. I przy, przechodzimy do odczytu duszy.
Życie ciągle się zmienia. Nigdy nic nie pozostaje takie samo. Ludzie przychodzą i odchodzą. Niektórzy robią to tak cicho, że nawet tego nie zauważasz, a inni czynią to z wielkim hukiem. W życiu ciągle wypełnionym zmianami nieraz wdajemy się w niezdrowe nawyki, nieszczęśliwe związki, niesatysfakcjonującą pracę, niespełnione marzenia. Być może stworzyłeś niezdrową więź z czymś lub kimś i to już ci nie służy. Posiadasz wrodzoną odwagę, by zdać sobie sprawę sytuacji i zaakceptować, że zmiana jest nieunikniona. Przyniesie to ze sobą także nowo odkrytą wolność i rozwój duchowy. I mantra, proszę powtarzać za mną. Jestem gotów uwolnić się od sytuacji, które już mi nie służą. Jeszcze raz. Jestem gotowa uwolnić się od sytuacji, które już mi nie służą. Dziękuję moim cudownym trójeczkom. Skarby moje, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tej cudownej, magicznej przestrzeni serca, to piękny gest by był z waszej strony. Dziękuję wam. Dziękuję, aniołki. Sat nam.